Bartek, w pewnym momencie miałem wrażenie, że wygracie to spotkanie dość łatwo, bo było 3-1 i prowadziliście tę grę. Coś się załamało. Jakie były w ogóle twoje wrażenia w pewnym momencie, jak zrobiło się te 3-3, że to wy jesteście jednak na tej fali spadającej, a Al-Mar wznoszącej, czy że jednak uda się coś tutaj wymyśleć?
Znaczy wiadomo, pojawiła się nerwówka w całej drużynie, to było myślę, że widać, ale wierzyłem, że moi koledzy z drużyny pokażą klasę i udało się.
Co to znaczy moi koledzy z drużyny? Chyba też jesteś ważną częścią tego zespołu.
No jest, no tak, udało się zdobyć nawet bramkę, ale to cała drużyna zapracowała na to zwycięstwo.
Okej, a jakie w ogóle były założenia przed tym spotkaniem? Bo wiadomo, że Al-Mar to nie jest przypadkowa ekipa i na pewno spodziewaliście się trudnego spotkania. Były jakieś rozmowy przed tym meczem, jak to trzeba zagrać, czy po prostu powiedzieliście sobie, że trzeba grać to, co zwykle?
Wiadomo, mieliśmy podejście taktyczne do tej drużyny.
A zdradzisz trochę?
No tak, mogę zdradzić, udało się nam, no podstawą było przede wszystkim bronić się, zobaczyć, jak Al-Mar będzie wyprowadzał piłkę, to myślę, że się udało. Strzeliliśmy trzy, więcej, 5 bramek chyba, 5 bramek, oni trzy, udało się to zrealizować i wygrać to spotkanie.
5 bramek. No dobrze, jesteście tak naprawdę na fali, bo macie 4 mecze, 4 zwycięstwa.
Zwycięstwa.
No wydaje się, że jesteście murowanym faworytem do zwycięstwa w tych rozgrywkach. Jeszcze też inna ekipa w zielonych koszulkach, czyli Green Team, wam zagraża. Czy w tych prywatnych rozmowach zdarza się mówić właśnie o tym celu, że to jest właśnie złoty medal?
Wiadomo, zdarza się, że to główny cel naszej drużyny jest wygrać te rozgrywki, ale musimy dalej konsekwencje pracować i wygrywać kolejne mecze, żeby to się udało.
A jeżeli chodzi o twoją osobę, bo wiemy, że tam był jakiś epizod w huraganie, nie wiem, ty odpuściłeś już temat dużych boisk, jak to wygląda?
Pojawiła się kontuzja, po której musiałem odpuścić. Jeszcze się, przyznam, zastanawiam do powrotu, ale zobaczymy, co pokaże przyszłość.
No dobra, to w takim razie sprawdzimy to jeszcze, a jak gdybyśmy robili jakąś reprezentację strefy szóstek, to co, pisałbyś się na to?
Bardzo chętnie, jestem gotowy.
Dobra, no to w takim razie wszystko umówione, jakieś tam szczegóły umówimy już poza anteną. Dzięki, Bartek.
Dziękuję bardzo.